Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy pyszną kremową pastę z makreli. Uwielbiam taką. Do tego tylko świeże pieczywo i mamy coś pysznego na śniadanie. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od jednej wędzonej makreli, którą musimy obrać od ości i skóry. Jak mamy obraną, to kroimy jedną cebulkę w kostkę. Smażymy ją na maśle, na patelni, na złoty kolor. Cebulę w trakcie smażenia solimy odrobinę. Wtedy nam szybciej zmięknie. Jak jest już rumiana, to wyłączamy i odrobinę studzimy. Cebulkę wystudzoną dodajemy do naszej ryby. Dodajemy również około 2 łyżki koncentratu pomidorowego i 2 łyżki twarogu. Normalnego twarogu, u mnie półtłusty. Może być również chudy. Normalny twaróg. Dodajemy również słodką paprykę, około 1 łyżeczkę i odrobinę ostrej papryki. Pieprz. Soli na razie nie daję, dopiero na samym końcu. Dodaję również 1 łyżkę majonezu. I wszystko razem miksuję blenderem, aż będzie całkiem gładka. Jak już mam dobrze zblendowaną, to próbuję do smaku, czy nie trzeba jeszcze dodać soli. Wszystko zależy od tego, jak słoną rybę mamy. U mnie jeszcze odrobinę soli trzeba dodać. Pasta jeszcze odrobinę stężeje po włożeniu do lodówki. Możemy w lodówce przechowywać ją około 5-6 dni. I gotowe. Najlepiej smakuje ze świeżym pieczywem i odrobiną szczypiorku i kiszonego ogórka. Spróbujcie koniecznie. Jest naprawdę pyszna. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taki w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!